Cześć, witam wszystkich na kanale racice kropka p l. Dzisiaj taka bardzo wyjątkowa sytuacja ze względu na brak <laughs> pewnie organizacji trochę, ale przede wszystkim na brak czasu. Nie zajmujemy się korekcją interwencyjną, nie jeździmy do pojedynczych sztuk, do gospodarstw. To są bardzo wyjątkowe sytuacje. W zasadzie tylko wtedy, kiedy, kiedy gospodarz, klient nasz ma poskrom, wtedy się tym zajmujemy. Po godzinach zazwyczaj. Dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja ze względu na to, że jestem na miejscu, krowa jest blisko i bardzo cierpi, chciałbym jej pomóc. Zobaczymy, co uda mi się wyczarować. Mam nadzieję, że, że, że pomożemy. Nie pytałem o szczegóły, wiem, że, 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 że mocno kuleje. Będziemy ratować na ile się da. Bez poskromu, więc, więc, więc bywa to różnie, może być śmiesznie. Eee, oby nie było <laughs> strasznie. Eee, zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co tam się uda nagrać eee, w oborze.
Na miejscu okazało się, że krowa już, już czeka. Nie obciąża w ogóle prawej, prawej przedniej nogi. W zasadzie się nie porusza. Przeskakuje na lewej przedniej nodze. Do takiego zabiegu potrzebny jest ktoś do pomocy. W tym wypadku pomógł mi syn gospodarza. Przytrzymał nogę. Pierwsze, co zrobiłem, to upewniłem się, który palec jest tym palcem bolącym. Jak można się tego spodziewać, był to palec wewnętrzny. Zacząłem szukać przyczyny bólu. Troszkę krówka się szarpała, ale po niedługim czasie dokopaliśmy się do nekrozy. Żeby nie przedłużać jej trzymania nogi w powietrzu, zacząłem od rzeczy w tym momencie najważniejszej, czyli podklejenia bloku, tak aby mieć już palec chory odciążony. Przygotowanie powierzchni to przede wszystkim zrobienie płaszczyzny równoległej do ziemi. Musi być to miejsce suche, wolne od brudu, tak aby przyleganie było jak najlepsze. Jeżeli chodzi o sam proces przyklejenia bloków, myślę, że w przyszłości poświęcimy temu przynajmniej jeden film.
Ważne jest, aby blok był równolegle, prostopadle do szpary międzyracicowej, czyli równolegle do ziemi, odpowiednio cofnięty. Pomogłem troszkę zastygać klejowi ze względu na czas, jaki krowa musi spędzić w tej niewygodnej pozycji. Jeszcze spróbowałem nieco powalczyć z nekrotycznym palcem, ale krowa zaczęła już się bardzo niecierpliwić, dlatego postanowiliśmy ją wypuścić. Jak widać, zaczęła wspierać ciężar ciała na prawej przedniej nodze.
Jesteśmy już po korekcji. E, korekcji. Trochę za dużo powiedziane. Myślę, że ten film może być dobrym instruktażem, jak sprawić, żeby krowa dotarła, do, do, doczekała do korekcji. Wydaje mi się, że ta miałaby nikłe szanse na to. Już w zasadzie nie chodziła. Eee, mamy umówioną tam korekcję e, za około miesiąc, więc to jest sporo czasu. Mam nadzieję, że, że ten blok wystarczy, ale sądząc po tym, jaka była poprawa po samym podklejeniu, e, ma spore szanse. E, jak widzieliście, była tam nekroza. E, będę update'ował, e, pojedziemy zrobić korekcję e, już większej ilości sztuk, to e, ta na pewno trafi. Zrobimy wtedy ją już tak, jak powinno się zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wtedy wyglądało, jak będzie sobie do tego czasu radziła. A teraz już wracam do domu. Trzeba zjeść jakieś śniadanie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.